Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj, no jak zwykle, kłania się zresztą z tej strony Ariel Cichowlas. Będziemy dzisiaj przerabiać temat pompowtryskiwaczy. Znany zapewne w większości właścicieli grupy samochodów grupy Volkswagena, bo przede wszystkim w tych samochodach mamy do czynienia z pompowtryskiwaczami. Podobnie wygląda sytuacja w tej właśnie Skodzie. Siedzi tutaj jeden cztery T D I. E, oczywiście jest to silniczek na pompowtryskiwaczach. Problem jest taki, że auto przy porannym odpaleniu e, kopci na biało, e, strasznie tym silnikiem rzuca, kiepsko chodzi, nie ma mocy. E, rzadko kiedy tą moc ma. E, no i ogólnie chodzi niepoprawnie, tak? E, tego typu mm, problemy występują w miarę z zużywania się pompowtryskiwaczy. E, ogólnie układów wtryskowych e, to jest jak gdyby normalna, normalna rzecz. Często, gęsto wynika to też mm, z powodu po prostu zakoksowania się końcówki rozpylacza w wtryskiwaczu, czy też w tym konkretnie przypadku pompowtryskiwacza. No i jeśli chodzi o pompowtryskiwacze, tutaj troszeczkę taki mały zarys historyczny. Pompowtryskiwacze to jest, jest to urządzenie, które w zasadzie w samochodach osobowych zapoczątkowało używanie tego, zapoczątkowała w zasadzie grupa Volkswagena, czyli Seat, Skoda, Volkswagen, Audi. W tych, w tych samochodach to było używane jako, jako element układu paliwowego. Prócz tego w samochodach dostawczych, użytkowych ogólnie, czyli dostawcze i ciężarowe, można to było też spotkać poza, poza grupą Volkswagena. Jeśli chodzi o samochody użytkowe, no chyba jednak pompowtryskiwacze raczej mm, są rzadko kiedy spotykane, o ile w ogóle są. Czasami można to też spotkać w mm, samochodach terenowych. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o e, układ pompowtryskiwaczy, o sam pompowtryskiwacz, jest to element, jest to element taki, który ma wszystko w jednym, czyli zarówno wtryskiwacz, jak i pompę. Kiedyś w poprzednich układach były to dwa oddzielne, dwa oddzielne układy, czyli pompa wtryskowa wysokiego ciśnienia i oddzielnie był wtryskiwacz. W przypadku grupy Volkswagena w samochodach osobowych jest to już jako jeden element. Mało tego, są one również uruchamiane za pomocą impulsu elektrycznego, ale to już jest jak gdyby inna kwestia. W każdym bądź razie normalnym jest, że taki układ wtryskowy w miarę użytkowania samochodu z biegiem czasu, czasu się zużywa. W tym konkretnym przypadku mamy tutaj ewidentnie problem z pompowtryskiwaczami. Widać to po korektach pracy silnika. Zanim ewentualnie przystąpimy do regeneracji pompowtryskiwacza, spróbujemy coś z tym zrobić, tak aby za dużo się nie narobić. Mam tutaj na myśli e, użycie preparatu pewnego ciekawego. E, Coś, coś takiego znaleźliśmy. To jest e, preparat z firmy Liqui Moly. Moim zdaniem jest to całkiem przyzwoita firma, bynajmniej jeśli chodzi o oleje silnikowe. Natomiast w tym konkretnym przypadku jest to płyn, który ma za zadanie wyczyszczenia nagaru i poprawienia pracy silnika, jeśli chodzi o układy pompowtryskiwaczy. Może pokrótce przeczytam, znaczy pokrótce, przeczytam po prostu, co, co mówi producent na temat swojego produktu. Jeśli chodzi o moje zdanie, powiem szczerze, że troszeczkę sceptycznie podchodzę do tego typu produktów, no ale może w tym przypadku to zadziała, ale dobrze, do meritum. Przeczytam, co na opakowaniu pisze producent. Mianowicie, usuwa osady we wtryskiwaczach i w komorze spalania, podwyższa liczbę cetanową, likwiduje stuki na biegu jałowym oraz zapewnia równą i spokojną pracę silnika. Jeżeli tak jest faktycznie, to w przypadku tego konkretnego samochodu, gdzie mamy problem z pracą silnika na biegu jałowym, ta praca powinna się pojawić. Czy tak będzie? Zobaczymy. Ten preparat, według tego, co tu jest napisane, zmniejsza ilość szkodliwych substancji w gazach spalinowych. No, nie będziemy auta podłączać pod analizator spalin, także, także to sobie odpuścimy. Kolejny punkt. Może być również stosowany zapobiegawczo. Czyste silniki zużywają mniej paliwa, emi- oemitują. Tak tu jest napisane. Oemitują. Może pokażę, żeby nie było, że jestem jakimś analfabetą. Tutaj mamy... Oj, spróbujemy wyostrzyć. O. Widać? Oemitują. Mhm. Czyste silniki zużywają mniej paliwa, oemitują mniej substancji szkodliwych. Zastosowanie odpowiedni dla wszystkich silników wysokoprężnych. Użycie zapobiegawcze. Dodać do paliwa zawartość puszki. Wystarczy nawet na siedemdziesiąt pięć litrów oleju napędowego. Dodawanie podczas każdego przeglądu.
Użycie w przypadku nagłych problemów z silnikiem. Odłączyć zaciski przewodu zasilającego i powrotnego paliwa i wprowadzić je do pojemnika. Uruchomić silnik. Środek czyszczący zasysany jest bezpośrednio przez pompę wtryskową. Pozwolić silnikowi pracować przy różnych prędkościach obrotowych. Wyłączyć przed opóźnieniem, e, opróżnieniem puszki. Jeśli chodzi o ten właśnie preparat, to co przeczytałem jest napisane na mm, jego opakowaniu. Natomiast na stronie, na stronie mamy napisane tak. Diesel spulung usuwa osady, jakie gromadzą się we wtryskiwaczach, pompie wtryskowej, w komorze spalania. <clears throat> Rozwiązuje problemy związane z nierównomierną pracą silnika, stukami w silniku. Czyste wtryskiwacze oraz pompa wtryskowa zapewniają optymalne osiągi oraz równomierną pracę silnika. Zapobiega korozji, zapewnia wysoką niezawodność części i zapobiega kosztownym naprawom. Właściwości. Usuwa osad, podwyższa liczbę centanową, chroni przed korozją, zapewnia równą pracę silnika, przywraca pierwotne osiągi silnika. Generalnie według tego, co e, opisuje tutaj producent e, tego właśnie produktu, e, to powinno nam pomóc. Piszę tutaj jeszcze co nieco o zastosowaniu. Mianowicie do zastosowania w każdym silniku diesla przy intensywnym czyszczeniu stosować produkt nie, ro-, nie rozcieńczając go. Zastosować puszki pięćset mililitrów, zawartość, przepraszam, zawartość puszki pięćset mililitrów wystarcza na siedemdziesiąt pięć litrów paliwa. Dodać do baku podczas każdego przeglądu. E, użycie w przypadku nagłych problemów z silnikiem odłączyć, aha, czyli to, co było napisane na mm, puszce. Według tego, co, e, co piszą, możliwość jest taka, że to nam pomoże. E, bardzo częstym problemem w e, układach paliwowych, w wtryskiwaczach, tak jak wcześniej powiedziałem, jest zebrany nagar, nagar na końcówce wtryskiwacza, przez co jest problem z poprawnym wydobywaniem się paliwa i rozprowadzaniem go w komorze spalania w denku tłoka. Coś takiego kiedyś chyba nawet pokazywałem, tam były też uszkodzone końcówki wtryskiwaczy w którymś silniku z B M W E czterdzieści sześć dwulitrowym dieslu, bodajże sto pięćdziesiąt koni. To coś takiego teoretycznie powinno być usunięte i zażegnane dzięki temu produktowi. No, zobaczymy, jak to działa. Autko chodzi kiepsko, za chwilkę pokażemy, jak, jak ten samochód odpala, jak silnik pracuje. Zobaczymy też podczas jego pracy, jakie są korekty silnika.
Przejedziemy się, pojeździmy i zobaczymy, zobaczymy, jaki jest efekt później. Według tego, co tutaj piszą, należy to auto odpalić bezpośrednio na tym opakowaniu, na tym płynie. My w tym przypadku tego nie zrobimy, z racji tego, że w przypadku pompowtryskiwaczy jest pompka wstępna, musielibyśmy ją zastąpić jakąś tam inną pompką i, i żeby, żeby ta zawartość, żeby ta gęstość była tylko i wyłącznie na tej puszce. W związku z czym nie będziemy bynajmniej na tą chwilę tutaj takich cudów robić. Zrobimy natomiast to w ten sposób, że na tą chwilę auto ma paliwa niewiele, mianowicie w baku jest rezerwa, która się zapaliła już jakiś czas temu. Mamy małą ilość paliwa, dzięki czemu, dzięki temu będziemy mieli no na pewno większe stężenie niż gdybyśmy wlali to na siedemdziesiąt pięć litrów paliwa. No i tak jak mówiłem, zaraz zobaczymy, jakie mamy korekty wtryskiwaczy, pompowtryskiwaczy na komputerze diagnostycznym. Odbędziemy jazdę próbną i później zobaczymy, jak to się ma po jeździe próbnej, czy korekty się poprawiły, czy praca, sama praca silnika, czy też się poprawiła, czy też nie. Także, no cóż, miłego oglądania. A teraz odpalamy autko i podłączamy pod kompa. A więc nasza Skodzinka jest już odpalona, jak widać mamy tutaj podgląd, podgląd na korekty pompowtryskiwaczy. E, tak jak widać, parametry drugiego pompowtryskiwaczu, pompowtryskiwacza e, są, są kiepskie, bo mamy tutaj korektę na plusie i to dosyć wysoką, bo mamy no, prawie trzy miligramy na cykl na suw pracy, także, także ta korekta jest bardzo duża. Świadczy o tym, że no, mamy jakiś tam problem z pompowtryskiwaczem. Także tak jak przed chwilką mówiłem, w tym momencie wlejemy preparatu do baku. Jest rezerwa, ale to za chwilkę zobaczycie. Mamy też... A, skasujemy przebieg dzienny. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie po jeździe próbnej. Przejedziemy, nie wiem jaki dokładnie przebieg, ale, ale zobaczycie to później. No cóż, tak to wygląda. Proszę bardzo, spójrzcie. Mamy w tym momencie Mało paliwa po to, żeby, żeby no było jak największe stężenie tego preparatu. Mam nadzieję, że to pomoże. Eee, mamy też skasowany właśnie przebieg. Eee, no i zobaczymy, jakie będą efekty w trakcie jazdy bądź po jeździe. Może coś się poprawi. Auto chodzi trochę kiepsko, kuleje nam strasznie. Eee, no i niedługo się okaże, jak to, jak to wszystko wygląda, jak to wyszło. Eee, no i tyle. Miłego oglądania. Także wlewamy preparat do małej ilości paliwa po to, żeby było stężenie duże. Coś tam jeszcze jest. Spróbujemy wycisnąć butelkę. I to na tyle. Właśnie teraz zrobiliśmy dwadzieścia trzy przecinek osiem kilometra na tym specyfiku. No powiem szczerze, że byłem e, nastawiony bardzo, ale to bardzo sceptycznie. Natomiast, e, no tak jak mówię, przejechaliśmy dwadzieścia trzy już przecinek dziewięć kilometra, powiedzmy dwadzieścia cztery kilometry, z czego cztery i pół kilometra było w korku, głównie na biegu jałowym i z delikatnym dodawaniem gazu, z bardzo niskim obciążeniem i, i, i na biegu jałowym. Natomiast teraz mamy już, przejechaliśmy dwadzieścia kilometrów po obwodnicy z prędkością gdzieś w okolicach między dziewięćdziesiąt <clears throat> a sto dziesięć. I przyznam szczerze, że teraz jak ruszam, no już czuję różnicę. Ewidentnie, ewidentnie jest różnica. Samochód rusza lepiej, nie ma tak ciężkiej pracy, nie ma tego, faktycznie nie ma tego stukania, nic takiego strasznego się z silnikiem nie dzieje. No, póki co jestem mile zaskoczony. Zobaczymy, jak będzie po tankowaniu, bo powiem szczerze, że musimy chyba zatankować, bo rezerwa zaczyna się powoli kończyć, a wolałbym nie pchać tego samochodu. Także, także za jakiś czas tam zatankujemy. Wykonamy test do końca. No teraz nie mam za bardzo jak, chociaż może stoimy w korku, nie, no już mam zielone światło, dobra. Nie mam za bardzo jak teraz zajrzeć do komputera na parametry, ale na pewno to zrobię, na pewno zobaczysz, jak, jak wyglądają parametry, czy poprawiły się. No i będzie trzeba też zobaczyć na zimnym silniku, czy odpalanie się również zmieniło, tak, bo To też jest dość istotna, istotny element tej usterki. Także no, jeśli chodzi o relacje, o moje subiektywne odczucia, jak to teraz wygląda, no to tak jak mówię, po dwudziestu czterech kilometrach już jest, no jest ewidentnie lepiej. Także zobaczymy, jak będzie później. Przyznam się szczerze, że zaczynam mieć obawy, że to faktycznie działa. Przejechaliśmy kawałek trasy, mianowicie czterdzieści cztery przecinek dziewięć kilometra. Zrobiliśmy to na odcinku z Gdańska do Gdyni. W chwili obecnej wróciliśmy do Gdańska. Jesteśmy teraz przy sklepie Auchan na ulicy Szczęśliwej. Wygląda to tak, że około ośmiu kilometrów zrobiliśmy mniej więcej w korkach z tych czterdziestu powiedzmy pięciu kilometrów. Powiem szczerze, że byłem bardzo zaskoczony i wręcz zadowolony z pracy silnika, bo pracował samochód już super. Fajnie ruszał, było wszystko w porządku, nie było, nie było jakichś tam większych problemów, nie było żadnego bujania, stukania, nic takiego. Teraz właśnie włączam komputer diagnostyczny, próbuję się połączyć z samochodem. W każdym bądź razie było fajnie, no ale niestety to się troszeczkę zepsuło. Zajechaliśmy na parking pod Auchan i sytuacja wygląda w ten sposób, że no teraz stoimy, jak już dojeżdżaliśmy silnikiem, znowuż zaczęło rzucać, znowuż zaczął chodzić bardzo kiepsko. No i wygląda to generalnie tak jak, podobnie jak, jak wcześniej. Odpaliliśmy, tak, odpaliliśmy właśnie, tutaj mamy komputer diagnostyczny już połączony. No, niestety wygląda to tak, jak wyglądało. Jest dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć miligrama na cykl. E, taka, taka jest korekta na cylindrze numer dwa. E, no, oznacza to, że niestety, ale praca tego e, pompowtryskiwacza się nie zmieniła. E, zobaczymy, może się coś zmieni, jeśli chodzi o kwestię e, odpalenia silnika, bo jeśli chodzi o samą pracę, e, no pomimo, że było fajnie, wszystko wróciło do normy. Teraz zgasimy silnik. Chwilkę odczekamy, niech opadnie ciśnienie w układzie niskiego ciśnienia i e, spróbujemy go zapalić. Dobra, to palimy. Nie będę czekał, aż e, zagrzeją się świece. Z racji tego, że silnik jest po prostu ciepły, także od razu go palę i e, zobaczymy, jak, e, jak wygląda rozruch silnika na ciepło teraz. Nie jest to to, co być powinno. E, jeśli chodzi o kwestię samego odpalania, powiedziałbym, że e, poprawy niestety nie ma.
No jeszcze raz zobaczymy, ale nie, no tutaj praca silnika jest taka, jak była wcześniej, czyli, yy, czyli troszeczkę go rzuca, słychać stuki z silnika. Zobaczymy jeszcze raz, jak to wygląda na korektach pompowtryskiwaczy. Yy, tylko musimy się tutaj połączyć. Jesteśmy połączeni. Od razu będziemy mieli parametry, parametry pompowtryskiwaczy. Tak, jest tak jak było, czyli korekta na drugim pompowtryskiwaczu nadal wynosi dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć miligrama, w zaokrągleniu już powiedzmy trzy miligramy na S U W. No niestety w tym przypadku konkretnym wygląda na to, że preparat nie pomógł. Co prawda no do wyjeżdżenia rezerwy do końca mamy jeszcze troszeczkę, bo już, no już jest kiepsko, bo już jest naprawdę mało tego paliwka, aczkolwiek jeszcze się nie skończyło zupełnie. Myślę, że dojedziemy na tym z powrotem w miejsce, z którego wyjechaliśmy, czyli pod warsztat. Eee, także zajedziemy na miejsce, to zobaczymy, zobaczymy, czy coś się zmieniło. Może silnik zacznie pracować poprawnie. Eee, także no cóż, do zobaczenia na miejscu, a, a w tej chwili ruszam. Także wróciliśmy po jeździe testowej. Eee, zrobiliśmy pięćdziesiąt cztery kilometry i osiemset metrów, natomiast jakieś trzy kilometry z groszem e, zrobiliśmy już na nowym paliwie. E, Z racji tego, że już po prostu mieliśmy obawy jechać e, na, na pustym zbiorniku, wskazówka od paliwa już leżała, leżała głęboko na głębokiej rezerwie, znaczy nawet już nie na rezerwie, tylko paliwa po prostu w ogóle nie pokazywała. No i zatankowaliśmy nowego paliwa. W każdym bądź razie praca silnika troszeczkę się zmieniła. Faktycznie ten środek coś tam pomaga, coś próbuje pomóc. Subiektywnie takie, takie jest moje odczucie. Z racji tego, że silnik, można odnieść wrażenie, że faktycznie lepiej pracuje, łagodniej, mniej stuka, chociaż były momenty, że przestało stukać, później zaczynało z powrotem stukać. Problem natomiast dotyczący samego odpalania, no niestety nie poprawił się. To jest jak gdyby jedna kwestia, no a parametry, jeśli chodzi o korekty wtryskiwaczy, no niestety, ale też się nie poprawiły. Wygląda to tak, czyli problem z wtryskiwaczem drugim na drugim cylindrze, który, który był, no nadal jest.
Prosto weź.
Tutaj mamy e, odczyt korekt na wtryskiwaczach. Największym problemem tutaj w tym przypadku jest e, korekta drugiego cylindra. E, muszę troszeczkę odjechać samochodem. O, dobra, już jest ok. Największym problemem tutaj jest e, korekta na drugim cylindrze. Tak jak była plus dwa miligramy na cykl, tak, e, no tak niestety jest nadal. E, wygląda to kiepsko. Aczkolwiek mm, inna strona medalu jest taka, że samochód e, faktycznie e, zaczął pracować troszeczkę lepiej. E, nie pracuje to tak, jakby było wszystko w porządku. E, nie pracuje ten samochód tak zupełnie normalnie, mm, tak jak powinien pracować, aczkolwiek drobna, drobna poprawa w samochodzie jest. E, I no, silnik pracuje nieco inaczej, nieco lepiej. E, coś ten środek myślę, że pomógł, mm, ale to też nie możemy liczyć chyba jednak w niektórych sytuacjach. Myślę, że tutaj jest mm, uszkodzenie, u-, uszkodzony pompowtryskiwacz. No i tak jak przed chwilką mówiłem, myślę, że w takich na przykład sytuacjach nie możemy liczyć na to, że taki środek z-, stworzy nam po prostu cuda, tak? Mm, On w jakimś tam stopniu myślę, że faktycznie przeczyścił ten układ i, i, e, coś tam wyczyścił, jakiś tam nagar, osad i tak dalej. Chociaż żeby, żeby to stwierdzić, by trzeba było porównać, mm, wyjąć te wtryskiwacze, czy też pompowtryskiwacze przed, e, taką jazdą próbną i sprawdzić później efekt po. Mm, Tego tutaj nie zrobiliśmy. To są tylko, tylko, e, subiektywne odczucia, ale mm, no, na tą chwilę ewidentnie, e, silnik pracuje, e, lepiej. E, troszeczkę mocy przy, przybrał, mm, nie kopci tak, e, tak mocno, jak wcześniej kopcił na, na, na jasno. No troszeczkę generalnie ta praca silnika się poprawiła. E, niemniej wtrysk, e, no, sam się nie naprawił, co widzimy tutaj chociażby po mm, wynikach, e, korekt na pompowtryskiwaczach, które widzimy za pomocą komputera diagnostycznego. E, no i cóż, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o mm, moje zdanie. No myślę, że warto użyć, e, raz na jakiś czas tego typu środek, żeby, żeby te mm, wtryskiwacze czy też pompowtryskiwacze przeczyścił, e, usunął nagar, bo ewidentnie, e, zmiany czuć. No ale niestety, jeżeli już mamy mm, e, usterkę, e, ewidentnie usterkę mechaniczną jakiegoś pompowtryskiwacza czy też wtryskiwacza, e, no wiadomo, taki środek nam tutaj cudów nie zdziała. E, musimy po prostu taki, mm, element naprawić, zregenerować. E, natomiast żeby zapobiegać, jak najbardziej polecam taki preparat. No i jeśli chodzi o, e, dzisiejszą próbę, to, to by było chyba na tyle. Także, mm, do zobaczenia w kolejnym odcinku. E, pamiętaj, daj łapkę w górę, kciuka, e, zasubskrybuj kanał i to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć, hej, pa.